Siema, jesteśmy na Comment Pickerze i będziemy już losować. Get YouTube Comments dziesięć, bo bez odpowiedzi. I daj serce. Nick Fasola jest na grupie. Przyjść mi wykaż. No dobra, to daję ci dwadzieścia pięć. Tu macie. Tak, dobra. Yy, Robux jakby sobie będą dochodziły, więc jeszcze na pięćdziesięciu, więc spodziewam się tak. Fasola jeden pięć trzy. Tu payout. One time. Yy, Robuxy zobaczę, od kiedy ten jest komentarz. Nie wiem. Robuxy z- musi być starszy na grupie. Nie mogę ci teraz to, tego przesłać, bo user jest, no, jesteś zbyt nowy. Dam ci około dwa dni, trzy. To teraz będziemy losować kolejne dwadzieścia pięć. Ale to już na sto siedemdziesiąt pięć subów. Y, Fasola tam zgłoś się do mnie. Y, No to ja się z wami żegnam. Pa.